Gameplay z Baldura, ale nagrywam e, ekran zamiast włączyć nagrywanie na ekranie.
To musimy zgasić światło, żeby było, wiesz, więcej lepiej ten.
No i zielony ładny w sumie.
Nie no, bo widać to wszystko, a tak to będzie tylko ekran widać, to będzie złudzenie, że to jest nagrany sam gameplay komputera. Jeszcze zga...
Ale to bardziej creepy wygląda. Ja bym zostawiła z naszymi reakcjami jednak.
Czemu creepy? Co jest w tym creepy?
No, lepiej tak, żeby było cozy.
Uuu, czarny komputer, creepy w chuj.
O, no dobra, cozy.
Dajmy tu jeszcze kwiatka.
Może wrzosy bardziej niż ten cały.
Ale to, no, jakiegoś mniejszego, a ten I tak, że będzie
Do
Jeju, Baldur.
zasłaniać <laughs> połowę ekranu, jak u babci.
Baldura. <laughs>
Się strasznie długo włącza BALDURS Gate, bo to jest synchronizacja z internetu, a mój internet działa...
Można.
Kochani, jeśli nie wiecie, co to jest BALDURS Gate, to już tłumaczymy.
Nie działa.
To jest y, gra, kampania D and D, gdzie macie na
A Kacper, musisz usiąść.
Czemu?
przykład hot wampira, tworzycie swoją
Ja, no bo nie będziesz stał.
Jezu, nie mam.
postać.
Nie mam!
Trochę taki Wiedźmin, ale nie polski, ale wciąż bardzo dobra gra, na której wcale nie ma hiperfiksacji.
A ty się tak nie przesuwaj.
O, daj.
Obok jest Virginia Woolf, bo ktoś pisze licencjat na
Będziesz grał.
To ja i narkotyki na niej leżą.
temat Virginia Woolf.
To jest witamina C.
Kuba, nie mów tak.
Ej, dobrze, dobrze.
No, to wygląda...
Jezu, giving, giving, te y, rośliny dają.
Ja już miniaturkę mam.
Rośliny dają.
Więc tak wygląda nasza strona kamery. Raczej to jak wy nas widzicie.
Czekaj, nie, bo jest źle.
<laughs> Teraz też kwiatka nie ma.
O, Kacper, pokaż się.
To ja.
Chodź, chodź do nas.
Gramy w Baldura. Czekamy na Baldura.
Kim jest ten Baldur?
Gdzie on jest? Jest hot?
Na pewno.
Sytuacja jest taka, że u Kuby nie ma internetu zbytnio. Dlatego żyjemy jak ludzie w, w prehistorii po prostu.
W historii nie grali w BALDURS Gate i nie nagrywali.
<laughs> Ale może czekali na Baldura.
Grali. Ona, ona była na rozszerzonej historii.
Właśnie.
A, okej.
No, a może napiszmy teraz licencję, jeśli mamy czas.
Rzeczywiście. Nie, proszę. Ja potrzebuję internetu do licencjatu, niestety.
Pisz na kartce.
To są wymówki w tym momencie.
To prawda. Ja muszę za dziesięć dni oddać dziesięć stron.
Fajnie.
Możemy popatrzeć na... Y...
Tutaj możecie pisać swoje pytania na Q and A do następnego odcinka, odpowiemy na nie.
Hot.
Hot. I to się dzieje. Chciałabym pokazać, jak Kacper się zapatruje na nasze granie.
No ja patrzę.
Biedny, bo on nawet nie ma internetu w tym momencie.
Ja mam.
No,
Masz?
Znaczy, no jest to taki, jest to taki internet,
Kacper jako jedyny ma.
Wątpliwej jakości.
taki preriowy internet, ale coś się na nim da przejrzeć.
Jesteśmy na
Mi nawet wiadomości nie przychodzą.
No i dobrze, jesteśmy odcięci, o to chodzi.
A to mi na szczęście przychodzą, ale mimo wszystko wolałbym, żeby był lepszy trochę ten internet.
O to chodzi. Tak jest na wsi.
Jezu, ja się czuję, jakbym poszła do koleżanki w szóstej klasie i grałybyśmy w Kangur Kakao.
Baldur to jest taki kangurek Kao dosłownie.
Dosłownie.
Masz głośniej. O, bo to jest taki hot dźwięk.
Może zrobimy tryb odkrywcy, żeby... Nie, bo wtedy będzie łatwo zabić, to nie. Dajemy średni. Rzecz.
Bo nasza postać będzie Hopecore, Cozy. No to ogólnie wszyscy widzieliśmy dwadzieścia razy <laughs> wstęp.
Pominąłem, bo tak. A Hope jest kobietą według mnie chyba, nie?
Tak, Hope is a woman.
Powinna być blondynką właśnie.
Ona w ogóle wygląda jak Hope. Tylko może niech nie będzie barbarzyńcą.
No ona jest... Bo elfy są trochę drapieżne.
Elf? Diabelstwo Hope. Nie, no to w ogóle nie jest Hope. Drakon, not really. No, niziołek może. Człowiek.
Bo ona jest jak my.
Ale człowiek nudny trochę.
No, człowiek nuda. Chociaż jaką ona klasę może mieć?
Droły na pewno nie są. Albo bard. E, druid! Druid Hope.
O, no druidy w sumie?
Druid totalnie Hope.
Bo ja nie...
Natura, zwierzęta, ptaki śpiewają.
Tak, tak. A paladyn będzie mogła zamieniać się w zwierzę...
Paladyn też jest... No, też będzie mogło się zamienić, ale paladyn to jest taki bardziej, że broni uciśnionych i coś tam.
No nie wiem, czy Hope broni uciśnionych.
Ja myślę, że druid najbardziej jest Hope, mimo wszystko.
No to dobra.
No to wdzianko mogłaby mieć ładniejsze, ale... Ale diabelstwa są według mnie słodkie właśnie, ale no ten czerwony not giving hope. Elf tylko, że w połowie.
No może tak.
Ma ładniejszą twarz.
No to zostajemy przy Hope. Ona ogólnie nie będzie zabijać, wiecie.
Mhm.
Ona ma być taka peaceful, tak.
Ale leśny elf, nie? Leśny. No i zielona się zrobi.
A ten zielony nawet giving trochę.
Ale zmienimy jej. Zmieni... Zrobimy jej zaraz ładną tą metamorfozę.
Ty masz te mody na postacie i twarze?
Nie. Mój jedyny motto na to, że yy, Astarion i Gale nie mieli mięśni. Cierniowy bicz? Nie. Dajmy jej wywołanie płomienia? No trucizna nie. Nie, nie, nie. Wskazówki.
Tak, ona będzie pomagać po prostu.
Ona będzie bezużyteczna w tej grze.
<laughs> Ona będzie dobrą energię wprowadzać.
Będzie... Daj mi płomień, bo to jest płomień nadziei.
Tak.
Czemu ona jest nagle ruda? Miała być blondynką przecież.
Zaraz ją zmienimy, bo to się zmieniło samo.
Kochani, czy ona jest podobna do mnie? Dla podglądu, tak wyglądam.
Masz trochę inną cerę, ale ogólnie
Jakby,
Bliźniaczki dosłownie.
jakby ktoś zapomniał?
podobne. A do mnie?
Ty, ty będziesz moim strażnikiem.
Tak!
Ej, ale jej, myślę, że jakby jej towarzysz powinien być e, takim wojownikiem, e, głód krwi, wiecie o co chodzi, że totalne przeciwieństwo.
Dobrze, możemy tak zrobić. Stajesz w obronie prostego ludu, walcząc z tyranami i potworami. Hope. Leczenie ran?
Czarna.
Tak, bo ona leczy. Opętanie? Oplątanie?
Nie, ona nie oplątuje.
<laughs> Zmienimy?
Fale gromu na pewno nie.
Przyjaciel zwierząt. Daj mi przyjaciel zwierząt. Bardzo jasno zielony.
No, taki ziemisty. Makijaż ma chyba zielony, też fajnie wygląda.
Ale ruda też może być.
No. Oj nie.
Dobra, twarz nie. Ta jest. Kochani, co sądzicie o tatuażu ptaków? Czy to jest Hope?
To jest Tumblr dwa tysiące piętnaście.
Czy Tumblr, czy nie chcielibyśmy wrócić do czasów Tumblr dwa tysiące piętnaście? Czy, czy, czy nie byliśmy wtedy pełni nadziei na przyszłość? Znaczy, czy to się już nagrywa?
To się kameruje.
Jest piękna.
Wybieramy włosy.
Nie no, te włosy są jakieś dziwne.
O, czy to nie są nadziejowe włosy? Wygląda jak David Tennant w Doctor Who.
Nie. Ona ma totalnie zakola.
Ale zakolak.
Pięć lajków i robimy jej cosplay.
<laughs> Ty już nie musisz, ty już tak wyglądasz.
Ej, totalnie, ja sobie, sobie to, narysuję sobie ptaszki teraz. Uważacie, że lepiej zielona, czy taka zwykła biała? Bo ja uważam, że ona jest gliniasta po prostu, a tutaj już jakaś różowiutka się zrobiła.
Dobra, niech będzie glina.
Czuję.
Wiesz, glina nie jest zielona.
Co ona? No glinka.
Glina jest czerwona.
A jak maseczkę z glinki robisz?
A to już nie wiem.
No. Dobra, kochani, ostatecznie.
Weź te obsrane głośniki, zabierz z kadru. No bo one są naprawdę straszne.
Jeju! No mamy kwiatki, wrzosy i naszą Hope.
Tak, she's so hope.
Ona będzie walczyć o uciśnionych.
Ale...
Ona będzie szerzyć nadzieję w królestwie. Czy tam jest jakieś królestwo? Chyba nie ma.
A, coś się znajdzie.
To pokażę całą.
Ale czekaj, zastanawiam się teraz nad tym. Czy to nie jest Hope?
To jest flop.
No to...
Zostawię ptaszki dwa tysiące piętnaście.
Nie, bo mi się te ptaszki jednak nie podobają.
No to nie.
No według mnie tam to było fajne. No ale dobra, niech ma ptaszki. Dajmy jej ptaszki.
Sorry.
Niech ma.
Pokażę całą.
Proszę.
No outfit trochę flop, ale niestety nie możemy zmienić.
To znaczy, ma w sobie potencjał, ale tu górę coś by, coś nie tak tutaj się zadziało. Nadzieja. Nadziejowita. Tak?
Konkluzja.
Kon- <laughs> nie, konkluzja to jest moja córka.
Nie, konkluzja nie. Nadzieja.
Nadzieja.
No i teraz jej wojownik, bo to wiecie, ship dynamic, co nie?
Czyli mężczyzna.
Że...
Co się stało z twarzą?
Je, czyli jedna, jedna postać, ona jest, wiecie, kocha
To jest y, druga postać.
To, to się gra dwoma osobami naraz?
naturę, kocha ludzi i druga, druga postać jest wojownikiem, walczy i jest uciemiężona, żeby się dopełniały.
Gra się czterema naraz.
I jedna drugą, wiecie, daj mu dziesięć blizn czy coś takiego, żeby było widać, że on jest zaprawiony.
Dobra, zaraz. Czekaj, bo czemu on jest taki y, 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 jasny w ogóle na tej głowie?
Geralt.
Niech on będzie rudy też.
No to on ma Simo teraz.
No a jaki ma być? Taki?
Nie no, nie no.
Ja bym go zrobił rudy.
Tylko po prostu tą brodę może zabierz.
A może taki szary? No już brodę zabiorę, no. Ale ja bym mu i tak dał tą brodę, o.
Silver.
Czy nie? No bez brody to w ogóle słabo.
Nie, <laughs> nie, nie, nie. No, w sumie mają flop te brody, ale...
Ogólnie te postaci trochę tworzymy takie flop. Te.
<laughs> Mieszko pierwszy.
Ale wygląda dobrze. Co, nie wygląda dobrze?
Daj mu dziesięć blizn i będzie. Jeszcze posiwiej go trochę i postarz.
Dobra.
Jezu, powiadomienie Duolingo mi przychodzi.
Może taką szramę.
Dobra, tak. On walczył, żeby ona nie musiała.
<gasps> Albo tą. Ja tą mam w ogóle u siebie na dwóch postaciach.
No. Ostatecznie nasz strażnik, który tak broni nas, żebyśmy my mogli szerzyć nadzieję.
Hot Dilf.
Weź oddal, jeszcze pokaż całego. No. No.
Wygląda, jakby bronił. Tak mam tego dość, ja to oglądałem milion razy.
W sumie ja chyba szósty już to widzę.
Ale zobaczmy, jak wychodzi nasza nadzieja.
Nadzieja się wykluła.
Go girl! Wy się zastanawiacie, o czym jest ta gra.
O nadziei.
Może chcecie kupić.
Nadzieja się rodzi.
Jezu, kto nagrywa gameplay nagrywając tele telefonem?
Weronika. Pff.
<laughs>
Bimbo!
Jak można mieć minus jeden inteligencji?
Nie wiem, ja myślę, że druidzi są inteligentni, ale poszło jej dobrze.
The casing is fragile. The slightest touch.
No, ona sobie radzi. No i jak ona teraz ma ich zabić, kiedy...
Ona nie ma, ona nie ma nic do walki.
No ona nie walczy, ona nie ma inteligencji, jakby...
Wywołanie płomienia mamy, okej? I możemy...
Zrobiliśmy najlepszą postać ever.
O, patrz, i ona zabije go.
No i ona nie może zabijać.
Połowę mu tylko zabiła. Ale no dobra, ale musi zabić złe diabły.
No ale my mówiliśmy, że ona nie będzie zabijać.
Ale nie da się chyba przejść tej gry bez zabijania. Spróbujmy, dobra. Nie, spróbujemy, dobra, dobra.
No właśnie, run bez zabijania.
Ale...
Kurwa, być obroniony.
W czasie, kiedy oglądamy rozgrywkę, można poczytać literaturę feministyczną. Co myślicie o Virginii Woolf?
Nie możesz uciec z tego obszaru, ich trzeba zabić.
Niestety, czasami nadzieja musi zabijać.
Ale ona zabija w obronie, wiesz, nadziei.
W obronie własnej to się nie liczy.
Ale one są słabe obydwie, co? O co tu chodzi?
Ej, Jezu, może ty coś kliknąłeś z jakąś trudnością?
Bo to baby, to dlatego.
Przestań.
To będzie w filmiku, o nie.
No, będzie.
Żartowałem, żartowałem tylko oczywiście.
Pokaż twarz. Nazwisko, dowód.
<laughs> Proszę się wylegitymować.
Ja szuka przełącznika lub dźwigni.
The mechanisms are completely unrecognizable at first. Then you spy an empty socket.
Wcześniej graliśmy tutaj i mieliśmy taką postać barda i na przykład robiliśmy screeny co pięć sekund i mówiąc, jeju, jaki świetny.
Whatever fits in the socket was.
A teraz mówimy tylko nadzieja himbo.
We have no time for stragglers.
Tak traktujemy kobiety na tej grupie.
Nie, bo to nie jest wcale tak. Ja piszę recenzję do kobietach. Poszukaj zatrzasku, który może otworzyć pokrywę.
The construction is too alien. Nothing looks familiar.
Nie, no ładna jest całkiem.
This ship is crashing. Do you intend to die for a stranger?
Jak na kobietę.
Mamy nową postać, którą jednak uratowaliśmy.
Your mind lurches into her thoughts.
Dobra, ja myślę, że ona powinna z nią romansować.
Ta postać miała nadzieję, że będzie uratowana.
Gratitude is mixed with wariness, because
Tak się stało.
Hope is a
you have a
Bo
dangerous thing.
gift with you.
pomimo wszystkiego, pomimo pokusy uratowaliśmy ją.
You keep dangerous company.
No to myślę, że to jest, to jest znak. Tutaj y, walka, wcale nie gadaliśmy o niczym ciekawym wcześniej.
<laughs> O tym, co zawsze.
No.
Niech ona biegnie po prostu, biegnij, girl, run. Tutaj nie trzeba zabijać, można biec. Ej, Kacper, a uważasz, że on jest hot?
Lepiej poczekać. To ja nie widzę.
Czekaj.
Wiecie, że w tej grze demon wam proponuje seks?
Pokażę ci. A ty możesz nie spoilerować? Patrz, on, widzisz jego macki?
Przepraszam.
Not into it, sorry.
A ten?
A tego można uratować, czy nie?
Nie, jego trzeba zabić, żeby dostać ten miecz.
No bardziej, bardziej.
A.
No, a ja lubię tego z mackami.
Ale nadal średnio.
Jeju, nasza koleżanka tutaj leży.
Ona chyba potrzebuje pomocy.
Rozbiliśmy się statkiem.
Ej, a jakby ją uleczył?
A.
Ale ją tąpnęło.
Wstawaj!
<laughs>
Wstawaj! Mamy nadzieję, że wstaniesz.
Okej, to ją nie obudziło, ale jak już podejdę i ją trzepnę, to się obudzi, tak?
Dawaj, dziewczyno, możesz wstać zawsze.
She dead.
Biedna, bezbronna.
Słuchajcie, wiecie, że ona ma amnezję? Spoiler.
Jezu, ty im całą fabułę gry opowiesz.
Nie, ja im zapowiadam, żeby chcieli zagrać. A przepraszam bardzo, kogo w ogóle stać na zagranie w tę grę? trzysta złotych zapłacicie za to? Nie, ale obejrzyjcie sobie.
A teraz jest Black Friday.
Ile?
No dużo.
trzysta dwadzieścia dałam za to.
Ja dwieście pięćdziesiąt.
Ale obejrzyjcie sobie u mnie za darmo
dwadzieścia pięćdziesiąt?
dwieście pięćdziesiąt.
gameplay. Widzicie?
Yy, ocuć ją, sięgnij po artefakt. Nie, jesteśmy nadzieją, będziemy ją ocucać. This is what nadzieja would do.
Tak.
I'm alive. How is this possible?
Teraz mamy postać Kuby.
Wygląda tak, podejdźmy do kogoś, porozmawiajmy z Astarionem, wtedy zobaczymy go lepiej.
Jak on się nazywa?
It's always a pleasure to see you sauntering over.
Astarion. <laughs> On się nazywa Akai.
Jeju.
Możesz wypić krew dzisiaj w nocy, jeśli chcesz.
I was just wondering when you'd invite me back for a bite.
Papa, kochani! <laughs> Mam nadzieję, że zachęci, zachęciliśmy was do gry w grę Baldur's Gate, ponieważ studio nam płaci za taką promocję.
Ja też muszę pomachać.
Tak.
Następnym razem mówię, link do Steama wysyłamy. No.
Rzućcie chociaż sto dolarów promocji.
I zapraszamy do subowania, lajkowania i dzwoneczek.
Nie wiem, czy takie rzeczy możesz pokazywać, taką głowę.
Yes! Mogę.